Ból gardła, problemy z głosem? Isla Medic nawilża błonę śluzową gardła, łagodzi podrażnienia i wspomaga regenerację.
Moje gardło, mój głos, moja Isla.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Wirusy atakują? Reaguj przy pierwszych objawach infekcji. Groprinosin Forte wzmacnia odporność i pomaga je zwalczać.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Otwórz się na światło. Otwórz się na kreatywność. Otwórz się na świeże powietrze. Otwórz się na przestrzeń do życia. Otwórz się na Velux. Innowacyjne okna dachowe z czujnikiem deszczu w bardzo atrakcyjnej cenie.
Nie czekaj na lepszy moment. Wsiądź do Volkswagena już teraz i poczuj prawdziwą radość z jazdy. Sprawdź wyprzedaż modeli z rocznika 2025 z korzyścią do 31 400 zł.
Volkswagen.
O, i mój.
Mamo, babcia Gienia w internecie.
Najlepszy z naszego ogrodu.
O, coś nowego?
Pyszny, co?
Mhm.
Sama przyjemność. Taki kremowy i owocowy. Zjadasz mój jogurt.
Skąd?
Z Piątnicy. No bo skąd? Na szczęście tak samo lubię jagodowy i brzoskwiniowy. I wiśniowy też.
Nowość. Jogurty z owocami.
Z Piątnicy. No bo skąd?
Uczucie pełności?
To może być znak, że twoja wątroba nie domaga. Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.
Mokry kaszel? Wypróbuj Mucosolvan o potrójnym działaniu. Szybka ulga w kaszlu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Super, super! Super weekend w Kauflandzie. W tę sobotę i niedzielę masło polskie Mlekowita 3,33 za opakowanie z Kaufland Card. A kawa rozpuszczalna Eduscho Family kup jedno opakowanie z Kaufland Card, drugie gratis. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Wszystko, czego możesz szukać w kawie, znajdziesz z Philips Latte Go. Świeżo zmielone ziarna, aksamitna pianka i aromat, któremu ciężko się oprzeć. Odkryj wszystkie swoje ulubione kawy na nowo. Philips Latte Go. Zawsze jest dobry moment na dobrą kawę. A teraz czasu masz więcej dzięki najszybszemu myciu.
Czy wiesz, że zgaga i refluks mogą podrażniać Twój przełyk? Przedstawiamy Esox One, który wspomaga gojenie i chroni błonę śluzową przed refluksem dzięki unikatowej formule na bazie kwasu hialuronowego, siarczanu chondroityny i poloksameru 407. Teraz znów możesz cieszyć się życiem.
Esox One szybko zwalcza refluks. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Cześć. Cześć, kochanie. Wstąpiłeś po syrop?
Tak, na kaszel suchy, kaszel mokry, na kaszel ostry i uporczywy.
To ile ich kupiłeś?
Jeden. Grintus.
Grintus jest silny w walce z kaszlem i delikatny dla organizmu. Od Aboca. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Czym będzie zajmować się firma?
Robotami.
Budowlanymi, remontowymi? A, twój PKD. Zabawki i edukacja.
Na starcie firmy pomoże Ci księgowy na wideo i bonus na łatwiejszy pierwszy rok. ING, Twój asystent w zakładaniu firmy.
Tylko za zgodą rodziców. W programie pojawiają się wulgaryzmy.